Siemanko, dzisiaj przetestuję kilka z najdziwniejszych celowników w Counter-Strike'u. Pozdro. No, także moi drodzy, pierwszy celownik to, to taki oto. I w sumie uważam, że on jest na swój sposób to zwykły luj, nie? Nie jest jakiś problematyczny. Większą, większą przeszkodą na pewno to ja się okażę niż ten celownik tutaj, więc on nie będzie przeszkadzał. Tak jak mówiłem, nawet idzie. Wow, wyśmienicie. Ej, fajny w sumie, bo tak... O kurde. Fajny, bo on kurczę tak... Gdzie jest przeciwnik trochę... Nie wiem jak to wam określić. Tak jakby liniowo sobie mogę patrzeć, gdzie jest przeciwnik. Mm, nie wiem, nie umiem tego wytłumaczyć. Ale daje to trochę fajnie. Ej. Gdzie jest ten motherfucker? Szajse. Z której strony on dojdzie do mnie? Dobra, na razie się tu zgralimy. Pytanie, czy on będzie kampił bardziej, czy bardziej pójdzie w otwarte karty, no nie? Zaraz oczywiście sobie też zmienimy celownik, nie? O to się nie martwcie, moi drodzy. Póki co trochę nabijemy aury. Ty, no on gdzieś tu musi być. Bo przegram to. Dobra. <laughs> Dobra, moi drodzy, zmieniamy celownik i zaraz się widzimy. No i powiem wam tak, teraz to wjeżdża hardcore, nie? Ej, czekajcie, bruch, jednak nie. Dobra. To jest mój celownik na teraz. O, jest jednak. Tylko czekajcie, to nie jest to. Ty, no to miało być takie wielkie, a to jest oszukane, ale dobra, no. Z takim czymś was zostawiam. No dobra, dobra, jest ciężki ten celownik, ale miał być jeszcze cięższy. Tam bym nie widział człowieku nic. Fuck. Dobra, on jest na pewno gdzieś tutaj, więc luz. Luz mam. Jak zygzak. Johnson mam jak zygzak. Niedobrze, czasu nie ma. On gdzieś tam będzie, nie? Pamiętajcie, moi drodzy, żeby subskrybować kanał oczywiście. <laughs> Udało się. Gdzie subskrybowali kanał, lecimy po pięć tysięcy subów do końca roku w końcu. Wbijajcie też na Instagrama, bo trzeba znowu zdoby-, zdobyć, bić sto obserwujących. Kurczę pieczone. Ale leci. I marzyłaby mi się taka bania. Elo. Tu jest gdzieś. Kurwa, nie wiem, gdzie on jest już. O, nice. Mamy to. No, znowu nic nadzwyczajnego. Trochę większy krzyż. Ale no... <laughs> Dobra, ten jest naj... Nie wiem, czy, czy najgorszy.
Który jest lepszy, szczerze, to nie wiem. Nie, dobra, ten drugi był lepszy niż to. <laughs> Ten jest ciężki jest. <laughs> Ja tu nic nie widzę, ale Lipton. Jak macie jakieś naprawdę powalone celowniki, dajcie znać, to ja chętnie obczaję w kolejnym odcinku. Na przykład, ej, no to jest głupie, bo ja stary nie widzę w ogóle przeciwnika. <laughs> Dobra, teraz ten może być ciekawy. Dobra, nie będzie ciekawy, bo gram na cztery na trzy, a tak to bym miał takie boss, mm, paski na boku, jakbym grał cztery na trzy, nie? Więc... <laughs> E, no ten taki Heihachi Vegas kiedyś grał z czymś podobnym. Ten chyba póki co naj-, najlepszy, albo ten pierwszy, nie? Tier lista taka. Jakbym miał zapodać, no to ten może być... Bro. mister Nice, not nice. Uuu. Dobra, siedem koła mam. Ja tych pieniędzy w ogóle nie, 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 nie spożywam, że tak powiem. Ale wygrywamy nawet, ej, dobra. Ja lecę na prawo. I zdejmuję tego tam z tego mister Nice'a. Nice. Nice. Panie kolego, nice. Zrobimy to. Nie użyłem potencjału tego celownika. Let's get down, let's get down the business. Dobra, udało się. Ej, dobra, koksimy nawet, ty. Dobra, teraz taką sztachetą zagramy. Te, ale jednak trochę, no, troszkę większe, jak widzicie. Dajcie znać w ogóle, czy gracie, czy użytkujecie celownik w kształcie T, czy raczej nie. Nie, ogólnie kasztan, nie? Stary, ja muszę <laughs> dwa razy bardziej się skupić, żeby coś tu w ogóle zrobić. Ale to mi ryje banie ten celownik. To jest tak zwany banger, nie? Not dead, please. O, dobra. Dzięki, panie kolego, że dałeś radę. Dobra, zagramy jeszcze jedną rundę z tym, co? Ten naprawdę jest mózgotrzep. Nie, coś takiego spróbujmy. No blisko chyba nie powinno być problemu, będzie go widać. Proszę, chodź tu. Albo przynajmniej idź mi z tyłu. Elo. Elo, ty. Kukli w gazie, moi drodzy, naprawdę. Niesłychane rzeczy. O, ale cute. <laughs> What the fuck. Da się coś takiego zrobić? Fuck, mógł to słyszeć. Planting.
Bruch. No nie popisałem się z tą buźką. Dobra, no nie ugrał tego. Masz tutaj Funfel. Sorry, first game on this map. O. Jeszcze mamy ten, jak to się mówi. Nie jubileusz, tylko debiut. O, debiut naszego kolegi tutaj na tej mapie. Dobra, byłem lepszy. Elo. Ale flashbang. Flashbang, bang. Watch out to left. Watch out. <laughs> Ale kurwa, angielski ty. Elo. Pozdro z podłogi. A tu coś dla was, moi drodzy, ode mnie. Serduszko dla was. Trochę się czuję jak taki nieuchwytny cel, jak Van Damme, nie? Naprawdę, patrzcie, to trzynaście kili. Ten mecz to chyba musi być naprawdę, kurde. Shit. O, w dupę. Shit, osiemdziesiąt trzy mu zadałem. Szkoda, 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 szkoda. Miało być tak pięknie. Nie, bo trochę... Co, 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 co robisz ty? Trochę przyświrowałem pawiana z tym nade'em. Ej, nie, ten celownik chyba jest najbardziej luzacki, nie? Wydaje mi się, że z nim mogę mieć luz. Jam pierdziem P L M P. Ale mam, człowieku, presję. Naprawdę tak się boję. Uhuhu. Dotrzymał to, moi drodzy, Węgier. Nic, także dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że jest więcej takich celowników. Jak znacie, to podeślijcie mi koniecznie, moi drodzy, bo fajnie się bawiłem i do tego bardzo ładnie mi szło. No, no patrzcie, to piętnaście kili, człowieku. Na pewno na zwykłym celowniku bym tyle nie miał. Serduszko ładne, ale kałacha nadal nie mam. No niestety, moi drodzy, widzimy się już we wtorek. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, do usłyszenia, narka. Elo!